Siemanko, to Michał Kolektyw, to nas w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy 18 czerwca i doszła do mnie przesyłka od Demka, z którym już się kilka razy wymieniałem. Zaraz zobaczycie, co tutaj jest. Mamy tutaj album. O, wow. Jeszcze album mi wysłał, super. Tutaj liścik i mamy to naszą główną wymianę, czyli album na karty. To jest nawet w całkiem dobrym stanie. No może na dole trochę, bo mówiłeś o tym właśnie, że trochę tam na dole jest uszkodzona, ale ogólnie jak widzę, to jest w dobrym stanie. Cieszę się bardzo. Zaraz po kolei to wszystko sobie wyciągniemy. Coś wyleciało. Mi właśnie zależało na albumie dziś od kogoś kupić albo się wymienić, bo nie mam właśnie gdzie chować tych kart Teamowe 14-15, których mi się trochę nazbierało, już posegregowałem, tylko czekają teraz na to, żeby do albumu, żeby znaleźć się w albumie, także w najbliższym czasie od razu będę miał przynajmniej gdzie je schować. Tutaj na pewno do tego albumu powkładam. Tutaj mamy jakąś książeczkę, mini lista kontrolna. O, super, bardzo się cieszę. Nie miałem, to było chyba z starter packów. Bardzo się cieszę, tutaj dodatkowo jeszcze w gratisie dostałem ten album ze starter packa. Ja mam chyba takich, nie wiem, nie liczyłem, chyba kupowałem ich 2 albo 3, może coś takiego. Że no ale na pewno mi się przyda, może ktoś będzie chciał, że ktoś nie zdążył kupić czy coś, to mógłbym nie się wymienić. Często dużo było niestety tak uszkodzonych, tam też jest między innymi. Ja tylko jeden miałem spośród tych wszystkich, które kupiłem w stanie idealnym, no ale może ktoś nie ma takiego albumu, to by chciał się wymienić, to zapraszam. Tutaj mamy liścik, też sobie go przeczytam. Mam nadzieję, że... No, tutaj mamy liścik od Demka. To już nie będę tam wam czytał. Nie ma sensu. No i dodatkowo dostaliśmy jeszcze w album jakieś karty gratisowe. Dostałem tutaj z Work to France. Tak, kart. Tutaj jeszcze jakieś... Wow, jest jakieś też edycja. A tu jakaś limitka.
Tutaj mamy też jakieś karty. Także fajnie, później sobie to posegreguję. A trochę mamy tutaj kart. Także super, bardzo dzięki. Bardzo Ci dziękuję, Demek, za te karty. O, tutaj dodatkowo jeszcze jakieś naklejki. I tu jeszcze coś. Miks naklejek. 14 naklejek gwarantowana świecąca. Jakaś saszetka przez Demka zrobiona. No fajnie, za euro. Panini. No i tu jakichś innych edycji. Jeszcze naklejki. Ja już naklejek nie zbieram. Tylko to, co tam z wymian od was dostaję, to sobie tam powklejam. No i dodatkowo jeszcze mamy tutaj też jakieś naklejeczki. Tutaj też, no to jest ekstra klasy akurat. Dobra. Także super, bardzo Ci dziękuję za te gratisy. Przesyłkę już do Ciebie zapakowałem dzisiaj. Ją wyślę. Dzisiaj mamy czwartek, 18 czerwca, także na jutro, najpóźniej w poniedziałek powinna przesyłka być u Ciebie. Wyślę priorytetem, także w najbliższym czasie na pewno do Ciebie przesyłka dojdzie. No i to wszystko z tej wymiany, także jeszcze raz dziękuję Ci za ten album i za te gratisy. No i pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i cześć.